Cześć, tu Ola, ponownie witam Cię serdecznie na kanale Sztuka Uniwersalna. Dzisiaj przychodzę z kolejnym odcinkiem z serii o kolorach, kolor fioletowy, kolor niezwykle twórczy, kreatywny, kolor artystów. Także jeżeli jesteś ciekawa, ciekaw, jak fiolet sprawdza się w modzie, chromoterapii czy feng shui, to zachęcam do oglądania do końca tego odcinka, a przypomnę tylko, że tutaj pod filmem znajduje się taki czerwony przycisk z napisem subskrybuj. Jeżeli wciśniesz ten przycisk, to będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami, a odcinki na tym kanale się zawsze dwa razy w tygodniu pojawiają, czwartki i niedzielę, warto zapamiętać i wcisnąć przycisk. Zaczynamy odcinek o kolorze fioletowym. Kolor fioletowy powstaje z połączenia koloru czerwonego i niebieskiego. Jest to kolor dość nietypowy, unikalny właśnie przez to, że łączy ze sobą te dwie skrajności. Łączy energię, siłę i moc czerwieni, taką rozgrzewającą, i jednocześnie spokój i chłód błękitu, niebieskiego. Jest to kolor em, hipnotyczny, mistyczny, tajemniczy. E, pozwala nam spokojnie zasnąć, także ci, którzy mają problemy z zasypianiem, proponuję odrobinkę szczyptę fioletu przed snem sobie zapodać i na pewno ten sen przyjdzie łatwo i gładko. On też pozwala, fiolet pozwala na takie wyzbycie się lęków, ale też jest kolorem napędzającym do twórczej, kreatywnej pracy, dlatego jest nazywany kolorem artystów. On pozwala na, nam na kontemplację i takie wejrzenie w głąb siebie. W czasie Wielkiego Postu księża biskupi zakładają na siebie szaty o kolorze takiej głębokiej purpury. W Chinach natomiast kolor fioletowy zarezerwowany jest dla cesarza i jego doradcy, ponieważ świadczy o władzy i mądrości. W Tajlandii ten kolor jest kolorem żałoby dla wdów. Kolor fioletowy to jest kolor świetny dla takich zawodów jak na przykład pisarz, czy ktoś, kto musi w tym pomieszczeniu się skupić sam na sam ze sobą i coś stworzyć. Na przykład student tak samo w momencie, kiedy kuje do egzaminu i fiolet sprzyja takiej, takiemu przebywaniu samemu ze sobą. Ko- kolor ten natomiast nie jest zalecany w, przez feng shui do pomieszczeń, w których odbywają się spotkania towarzyskie, spotkania z przyjaciółmi, czyli na przykład salony, kuchnie odpadają, dlatego że ten kolor jest kolorem samotnym, jest kolor, kolorem samotności, a tym bardziej już odpadają kuchnie, dlatego że fiolet hamuje apetyt. Natomiast fiolet fioletowy wykorzystany na przykład w identyfikacji wizualnej restauracji będzie się kojarzył z luksusowością i z prestiżem danego miejsca. Jest taka francuska sieć restauracji La Nôtre, gdzie mm, szyldy w kolorze fioletowym sugerują, że w tej restauracji mamy do czynienia z dziełem kulinarnym, dziełem sztuki i tak naprawdę przebywając we wnętrzu, gdzie ten fiolet dominuje, za wiele z tych dań nie zjemy. Kolor fioletowy w modzie jest to kolor niezwykle oficjalny. Osoby, które założą go na siebie, będą postrzegane jako osoby władcze, pewne siebie, ale jednocześnie wielkoduszne i uczuciowe, właśnie przez to, że fiolet jest takim kolorem duchowym, mistycznym. Ale jeszcze jest taka kwestia, że jest to kolor, który nie za bardzo budzi zaufanie. Także na takie spotkania polityczne, biznesowe fiolet nie jest może najlepszą opcją. Ten kolor idealnie łączy się z kontrastowymi kolorami, takimi jak żółty, pomarańczowy czy czerwony. I właśnie w takich ciemniejszych odcieniach, jak śliwa czy purpura, tutaj zalecałabym noszenie tych odcieni osobom o nieco bardziej śniadym kolorze skóry i ciemnych włosach, czyli kolory idealne dla brunetek, czy nawet osób o rudych włosach. Będą super wyglądać właśnie te ciemne odcienie fioletu zestawione z jakimiś mocnymi, intensywnymi, kontrastowymi barwami. A dla blondynek kolor taki ciemny fiolet może niestety tą urodę, jasną urodę blondynek przytłoczyć, dlatego blondynki powinny jednak nakładać na siebie ubrania w kolorach lila czy lawendy, takiego pastelowego fioletu i wtedy na pewno ich piękno tej jasnej karnacji zostanie podkreślone, a nie stłamszone, nie zduszone przez tą śliwkową barwę. Ogólnie kolor fioletowy wzmacnia nasze siły życiowe. Kuracja kolorem fioletowym pozwoli przezwyciężyć lęki i obsesje, leczy zmęczenie i stres. E, naukowcy wiążą z tym kolorem właśnie niezwykłe na, y, duże nadzieje, dlatego że odkryto, że zwierzęta zarówno jak i rośliny pod wpływem światła fioletowego szybciej rosną. Natomiast fiolet w połączeniu z niebieskim i zielonym jest w stanie w ciągu dwóch godzin namagnesować igłę kompasu. Wow! Fioletowy reguluje pracę przysadki mózgowej, dlatego niezwykle pozytywnie wpływa na nasz układ hormonalny. Jest przydatny równie, również w leczeniu blizn i celulitisu, a światło fioletowe, podobnie jak światło niebieskie, ma właściwości znieczulające. Pantone, Instytut Koloru, co roku wybiera kolor roku. Co roku wybiera kolor roku i w dwa tysiące osiemnastym, czyli właśnie w zeszłym roku, kolorem roku został ultraviolet. I wtedy tym fioletem zasypały się wszystkie modowe czasopisma i w internecie, e, i właśnie w gazetach. Wszędzie można było zobaczyć kreacje w odcieniach fioletu albo właśnie konkretnie w tym jednym kolorze ultrafioletowym, że tak powiem. Natomiast ja przyznam się szczerze, że ostatnio w sklepach buszowałam w tych obecnych, na tych obecnych wyprzedażach teraz letnich, w poszukiwaniu właśnie ubra- ubrań w kolorze fioletowym. I dosłownie w sieciówkach nie znalazłam zupełnie nic. Owszem, ubrania w połączeniu, fiolet w połączeniu z żółtym, fiolet w połączeniu błękitnym, różowym się pojawiały, ale takich stricte ubrań tylko i wyłącznie w kolorze śliwki, czy purpury, czy właśnie chłodnego fioletu, lila, lawendy, jakiegokolwiek fioletu nie było. Ultrafiolet. Ta nazwa składa się z dwóch członów. Ultra, czyli ponad, poza, dalej, więcej i fiolet, czyli barwa o najmniejszej długości fali w świetle widzialnym. I rzeczywiście ultrafiolet to fala elektromagnetyczna z zakresu długości dziesięć nanometrów a czterysta nanometrów, a przypomnę, że widmo światła widzialnego, widmo optyczne, to jest między trzysta osiemdziesiąt a siedemset osiemdziesiąt nanometrów. Dawniej ultrafiolet nazywany był promieniowaniem pozafiołkowym lub nadfiołkowym. No fiołki. Fiołki w sumie fioletowe są. Obecnie wykorzystuje się go między innymi w lampach jarzeniowych czy lampach U V, dobrze nam znanych lampach do utwardzania lakieru hybrydowego na pazurkach. Natomiast ultrafiolet ma również działanie bakteriobójcze. Jeśli odcinek o fiolecie Ci się podobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę. Ja cały czas zachęcam też do subskrypcji kanału, wtedy będziesz na bieżąco z nowymi filmami. Jak też klikniesz dzwoneczek, to już w ogóle nie przegapisz żadnych filmów, które się dwa razy w tygodniu pojawiają. Będzie mi również niezmiernie miło, jeśli napiszesz komentarz na dole. Odpowiadam zawsze na wszystkie komentarze i staram się reagować, jeżeli macie jakieś pomysły na filmy, to zastanowimy się wspólnie i może coś nakręcimy. Wracam niebawem z makijażem z akcentem w kolorze fioletowym. Będzie coś nietypowego. Wiecie, kończy się sezon festiwalowy, festiwalów, więc hmm, należałoby nagrać jakiś festiwalowy tutorial. <laughs> Także widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Dzięki piękne za oglądanie. Niech sztuka będzie z Tobą.